Branie. Siedzi. Pierwsza ryba jest. Ale idzie do boku. Od razu do boku idzie. I to nie będzie mała ryba od razu. O, słuchajcie, ale jaja. Ale jaja. Tak jak i tutaj, pochowane w trawach. Patrzcie, jaki tu rodzynek urósł. Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, ja właśnie w drodze na moją gruntową miejscóweczkę. Miałem tutaj zajeżdżać, ale prawda jest taka, że od początku wakacji mnie tutaj nie było. A jakoś nie po drodze mi było, jakieś cały czas inne plany. Tak by się wydawało, dosyć często jeżdżę na ryby, ale i tak wszystkiego zrealizować mi się, no, nie udaje. No ale już nie mogę się doczekać, no tam przecież w końcu złowiłem pięknego karpia, jednego, drugiego, liny, karasia ładnego na gruncik. Także nie mogę się doczekać. Dlatego słuchajcie, nie będę przedłużał. Mam jeszcze kawałek przed sobą. Idę, próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami. No, już niedaleko. Jeszcze tutaj przez ten lasek i będę na miejscu. O, spójrzcie, jaki kopiec mrówki zrobiły. No tak mówią, że jak mrówki szykują duże kopce, to będzie konkretna zima. No zobaczymy. O, moje ulubione, spójrzcie. Kureczki. Trzeba będzie się wybrać na grzybki też. No już widać polankę. To już moja miejscóweczka niedaleko. Tu kolejne mrowisko, też dosyć konkretne. No, a ja już słuchajcie, na miejscu. O, szok. Szok. Co tu się dzieje? Spójrzcie. Tutaj było wycięte tylko kawałeczek trzcinek, tak żeby sobie wędkę postawić. A tu teraz wygląda, jakby stado krów przeszło. To jest mało tego. Patrzcie. Ognisko już się zajęło, już do góry szło. Żarnowce spalone.
Przesada. Oj, bawił się tu ktoś. Oj, bawił. A taka fajna kameralna miejscóweczka na dwie wędki była. No ale nic. Próbuję. W pierwszej kolejności będzie trzeba zanęcić, a i rozrobić sobie oczywiście pelet. Bo mam tutaj wszystko, co potrzebuję. Słuchajcie, zrobiłem sobie mieszankę ziaren. Dzisiaj nie będę nęcił mieszanką zanęty, tylko ziaren. Pachnie niesamowicie. Tu jest tak: pszenica, konopia, kukurydza, jakieś pelety nawrzucałem. No i do tego wszystkiego, to wam powiem, wcisnąłem chyba ze 4 ząbki czosnku, żeby było naczoskowane. Do łowienia dzisiaj wziąłem dwa pelety. Jeden pelet jasny, ale wziąłem też aliena. No i tak się zastanawiam, od którego zacząć, ale chyba wezmę najpierw jasny. Do tego mam też jasną zanętę, żółtą. Niebieskie opakowanie, ale to jest żółta zanęta Method Mix i chyba od tego na razie zacznę. A ja w pierwszej kolejności biorę wędkę do nęcenia. Tutaj nic nie muszę ustawiać, bo powiem wam, ostatni raz na metodę byłem chyba właśnie tutaj i mam wszystkie dystanse poustawiane i na wędkach, i na wędce do nęcenia. Dobra, lecimy z programem. A, jeszcze tu nie powiedziałem, tutaj jeszcze dosypałem też płatek owsianych, one namiękły. Płatki owsiane to dobra rzecz. No i takich bombek będzie trzeba wrzucić, no z 10 myślę, na początek. No dobra, poprawka na wiatr i nęcę. No dzisiaj wieje niestety. Tutaj jak były te trzcinki, to było fajnie, bo było tak osłonięte. Mogłem się schować od wiatru. No teraz wygolone. Szok. Będę musiał większy kołowrotek sobie do tej wędki do nęcenia kupić, bo to jest niby 4000, ale jednak trzeba się namachać, a takim większym karpiowym kołowrotkiem szybciej się zwija. A tego towaru do wrzucenia jest jednak. No i ostatnia bombka. Nawet nie pół tego wiadereczka wysypałem. Wystarczy na początek.
Bo to, powiem wam, ciężka robota takie nęcenie. Trzeba się namachać, ale kołowrotek zmienię, będzie troszeczkę lżej. Wtedy też nawet może i większą bombkę sobie kupię. Wędki, no te co zwykle. Brajanek Apex Feeder 3,60 do 120 gramów. O to często pytacie, dlatego od razu uprzedzając pytania odpowiadam. Kołowrotek też Brajanek Apex, rozmiar 5000. Żyłka to jest żyłka z AliExpress, podam wam link w opisie. To jest taki kamuflaż. Grubość, jak dobrze pamiętam, 2,5 albo nawet 3,0. To nie jest w milimetrach, tylko to jest tej japońskiej klasyfikacji podawane. Dosyć gruba żyłka. No ale słuchajcie, ten kto ogląda moje filmy wcześniejsze wie, że tutaj jest same zaczepy. Wszędzie tam patyki, tu patyki, no i po drodze mnóstwo zaczepów. Także no nie mogę sobie pozwolić na jakieś finezyjne łowienie. Druga wędka identyczna, bo ja lubię mieć dwa takie same zestawy, czy to spławik, czy to koszyk. Wygodniej się tak łowi. No dobra, można zaczynać. Słuchajcie, na początek to, co mi się sprawdzało tutaj ostatni raz, jak byłem, to było dawno temu. Także gusta ryb mogły się 10 razy zmienić w tym czasie. Biała kulka Ghost, czosnkowa. Pomarańczową dam na razie tam, gdzie będzie pelet. Białą tam, gdzie zanęta. Oczywiście wszystko w trakcie trzeba będzie kombinować, zmieniać, próbować. Co się będzie sprawdzać, to powielać. No, za mokry ten pelet, ale trudno. Trochę obeschnie, najwyżej aliena będę używał. No, pierwsza wędka w wodzie. To już szansa na rybę jest. Druga wędka, kulka biała, czosnkowa. No i do tego żółta zanęta. Zobaczymy, czy coś się tu pozmieniało, czy będą na to reagować. Perfekt. Jest silny wiatr, to bardzo ważne, żeby rzucić, żeby zestaw się napiął, wpadł do wody i szybko kasować luz, bo przy grubej żyłce no jednak zrobi się balon. No i nic, pozostaje tylko czekać, czekać, no i wiadomo, na początku poprzerzucać parę razy. Ale ja póki co po tych wszystkich przygotowaniach mogę napić się kaweczki. Na powietrzu smakuje elegancko. Dzięki serdeczne za wszystkie postawione kaweczki. Ten, kto nie wie, o co chodzi, można zajrzeć do opisu filmu. Jeszcze raz dzięki serdeczne, wasze zdrowie.
Branie. Siedzi. Pierwsza ryba jest. Ale idzie do boku. Od razu do boku idzie. I to nie będzie mała ryba od razu. Na białą kulkę. To nie będzie mała ryba. Ale coś dziwnie idzie, nie walczy w ogóle nic. Co to takiego? O, słuchajcie, ale jaja. Ale jaja. Chodź tutaj. Puścił. Ale zębaty był, mówię wam. Szok. Zębaty. Patrzcie, w takiego leszczyka uderzył. No taki z dwójka na pewno. Ale nie udało się go wyjąć niestety. Zębaty. O, to się zębaty uaktywnił. Może na szczupaka pora przyjechać. No to pierwsza ryba konkretna. Szkoda, że nie wyjęłem, bo bym wam pokazał. No ale taki z dwójka szczupak. Mała zmiana, bo po tym leszczyku na jasną kulkę, na białą, miałem też jeszcze dwa brania na tą białą, na pomarańczową cisza. Dlatego założę kulkę też, która mi się tutaj sprawdzała, beżową, bo ja tutaj nęcę też pszenicą. I tak mi się wydaje, że właśnie jak ryby wybierają tą pszenicę, to beżowa kulka wtedy właśnie gra jak trzeba. Na razie cisza, ale te ryby z reguły są na tyle łaskawe, że czekają na moje śniadanie. A mam dzisiaj oczywiście pomidorek, ogórek, kabanosy, orzechy. No i już nie papierówka, tylko już normalne inne jabłko. Chociaż jabłek w tym roku bardzo mało, gruszek mam na drzewach, no jabłek nie za wiele, także trzeba korzystać póki są. Zjem i zobaczymy, może i ryby przyjdą na śniadanie.
No jest konkretne branie. Co to takiego? Poszło do boku, ale to nieduża ryba. Na żółtą kulkę zdaje się. Nieduża rybka jakaś. Co to podeszło? Chlapaczek. Od razu branie, tylko wpadło. Ale to płotki chyba weszły. Znowu nieduża rybka. Chyba płotka się pokazała i na tą małą białą kulkę szaleje. O, w zaczepie. O, coś walczyć zaczyna. A, to chlapaczek. Chlapaczek. Ciutkę większy, ale chlapaczek. A, jeszcze mi tu namotał. Ale dziwne, bo za górną wargę. Za górną wargę? Żeby ryba była zapięta? Uciekaj do wody. Poplątał, namieszał. No, siedzi. Ale to znowu nieduża ryba. Tym razem na żółtą kulkę. O, sadzi się nawet trochę. Nawet coś tam się sadzi, ale to leszczyk. Silniejszy leszczyk. Odrobinę silniejszy leszczyk. Wracaj do wody. No, siedzi. O, o, nawet opór daje. Co to takiego? Coś tam walczy. Ciężko powiedzieć, bo przy tej fali ciężko oszacować rozmiar ryby. Ale nie będzie duża. O, na koniec się sadzi. Leszczu.
O, ten już odrobinę większy. Odrobinę większy, ale patrzcie. Też chlaśnięty przez szczupala. Też chlaśnięty. Szczupak grasuje. Uciekaj do wody. Szczupak grasuje, dlatego z tymi braniami ciężko. No słuchajcie, ciężkie to lato, jeżeli chodzi o rybki, przynajmniej dla mnie. Same drobne leszczyki, no gdyby nie ten szczupak na początku, szkoda, że go nie wyjąłem, bo zrobiłby dzień niesamowicie. No ale i tak kijem pobujał, podciągnąłem go pod nogi i wypluł tego leszczyka na koniec. Także no to by była ryba dnia. No ja dzisiaj, słuchajcie, dam sobie spokój, te leszczyki to mnie tak nie interesują, te drobne. Ale jak szedłem tutaj, widziałem kurki, także jadę jeszcze na moje kurkowe miejsce, zobaczcie. No słuchajcie, ja już w drodze na miejscówki, ale powiem wam, że dobrze, że zjechałem, bo nie wiadomo skąd przyszła taka chmura, tak dopompowało deszczu. Dobrze, bo akurat ten czas przeczekałem sobie w domku, wypiłem kaweczkę, trochę się przebrałem, no i ruszam, tak jak obiecałem, na grzybki. Zobaczyć sobie na moje kurkowe miejscówki, ale przejdę się też trochę lasem, zobaczę, czy są inne grzyby. Już po drodze, spójrzcie, kilka kurek jest. Także idę i zobaczymy. A co do tej pogody, to patrzcie, jaka to jest niestabilna pogoda, jak to ciężko z rybami się wstrzelić. Raz jest słońce, za chwilę deszcz, za chwilę wiatr, za chwilę spokojnie. Nie ma stabilnej pogody. To lato jest tak dynamiczne tutaj u nas na Pomorzu, no że naprawdę ciężko sobie wnęcić jakieś tam miejsce, czy nawet na spinning trafić te momenty, kiedy ryby są aktywne, bo nie wiadomo kiedy, nie wiadomo skąd. Trzeba po prostu być nad wodą i próbować. Ale mam nadzieję, że grzybki będą pewne. Na razie przejdę się dołem skarpy i popatrzę w górę. Jak będę wracał, będę patrzył z góry w dół, bo to wiadomo, że i tak, i tak inaczej widać. A już są pierwsze kureczki. Spójrzcie. Nieduże, to nieduże, ale jakieś tam z tego wybiorę. Tych najmniejszych nie będę ciął. Niech sobie rosną, albo kogoś ucieszą, albo jeszcze mnie ucieszą, jak tutaj wrócę. Biorę tylko te trochę większe. Popadało, to powinno je być dobrze widać, bo wtedy ładny kolorek taki mają, jak są mokre. Ale mimo wszystko trzeba się dobrze rozglądać w tych liściach. Niech się któraś tylko pokaże. Ale widać, no było sucho, niby coś tam od czasu do czasu popadało, ale zaraz wiatry, zaraz słońce suszyło tą ziemię. No tutaj kolejne, ale to też, to jest mało. To jest nic. Pojedyncze jakieś sztuki. No tutaj nawet nie widać, żeby cokolwiek było więcej. O, jest tu następna. No, to już dostała za dużo słońca. No, dopiero rosną. Patrzcie, jakie maluszki. Tych to nie będę zbierał. Szukam większych.
A tu patrzcie na tego, jaki dziwoląg wyrósł. Prawdziwek. Ale jaki? Jakiś dziwny. No niestety robaczywy cały, całe sito. Ale fajny taki, śmieszny. Ale robaczywy niestety. No, tu jest co zbierać. Tu ich sporo jest. Takich kilka plantacji i będzie nazbierane. Tu się schowała dwie nawet. O, spójrzcie. Dwie ukryte. Kilka takich plantacji i człowiek zadowolony. A tych malutkich jest pełno. To dobrze na przyszłość mówi. Chociaż ten tydzień już bez deszczu zapowiadają, ale ja w te prognozy nie wierzę. Tu jeszcze, tutaj, tu malutkie, ale zawsze coś. A te zupełne maluszki zostawiam. Patrzcie, jaki tu rodzynek urósł. Ale na skarpach chyba jednak było za sucho ostatnio. No i te zimne noce. Nic nie było. Zobaczę bardziej w trawach. Być może w trawach było wilgotniej. No i będą rosły, zobaczymy. Tak jak i tutaj, pochowane w trawach. O, nawet kozaczki się pokazały. Jeden kozaczek, a tam niżej kolejny. Ale tamte to kapcie. Ten jeszcze jako taki. I kureczki tutaj od razu. Zajdę po te, zobaczę. Czy kapcie, czy nie kapcie. No popatrzcie, tutaj jeden, tutaj drugi. Zjedzone przez ślimaki. I robaczywe na dodatek. I jeden i drugi pewnie. Oczywiście, ale zszedłem, to dobrze, że zszedłem, bo jedna kureczka, druga kureczka, trzecia schowana w liściach. A wiaderko postawiłem przy kolejnych. Tutaj też są, ale drobne. A gdzie ja widziałem, że tu wiaderko zostawiłem? Słońce wychodzi i już będzie kiepsko, bo nie będzie dobrze widać grzybów. <clears throat> Tutaj je widziałem. I patrzcie, jak ta pogoda się zmienia. Była pogoda, później ulewa, teraz słońce. I to tak na okrętę. Teoretycznie trociowa pogoda.
No, warto było schodzić, bo tam dalej są. Ale tutaj spójrzcie, jakie olbrzymie. O, to już trochę przez ślimaki nadszarpnięta. Jedna, druga, trzecia, czwarta ukryta. O, tutaj też spore sztuki. No ale ślimaki nie próżnują, tylko grzyb wyjdzie, od razu go atakują. Ale te duże to pójdą do suszenia. To taka przyprawa, nie wiem czy też tak robicie. Suszę kurki, mielę na pył, a później zimą do jajeczniczki jako taka przyprawa kurkowa. Pyszne są. Tu na skarpie. No po kilka sztuk, po kilka sztuk, ale warto było zejść, bo nie ma ich za wiele. Tam jeszcze są i tam na dole. To jeszcze raz zejście. Tylko tym razem jeszcze bardziej strome. No ale kilka sztuk jest. O, i tutaj są, i tu są, tam dalej są. Ale w mchu. O, tutaj na skarpie. Tu malutka. I tam jeszcze są. Ale prawus. Jaki prawdziwek się schował tutaj. Ale pewnie robaczywy. Bo te duże to niestety robak nie oszczędzał. No niestety. Piękny kapelusz, ale robak. Kurki są niezawodne, bo kurki nie są robaczywe. Praktycznie nigdy. Ale skarpa znowu. Kilka sztuk, ale jest. No a tu na polance, tu już rosną piękne sztuki.
O, słuchajcie, pierwszy podgrzybek tego roku i to jeszcze jak wyrósł w samym drzewie. No ale jest podgrzybek i to zdrowy. Pierwszy w tym sezonie. No słuchajcie, słońce już coraz mocniej świeci, nie widać grzybów tak naprawdę, bo się wszystko zlewa. Nie bez powodu na grzyby jeździ się o świcie z samego rana. No jedno, że nie ma wtedy ludzi, a drugie, że te grzyby widać. Ale słuchajcie, ja jestem bardzo zadowolony. To jest to wielkie wiadro. No tak nie wiem ile, ciężko oszacować ile tutaj jest, ale dosyć sporo kurek, spójrzcie. Nawet jakieś prawdziwki się trafiły, jakiś podgrzybek pierwszy w sezonie. Także nazbierane, jestem bardzo zadowolony. Troszeczkę za szybko przyjechałem, tak jutro, ewentualnie pojutrze to już by było sporo takich większych. No być może jeszcze tutaj odwiedzę to miejsce. No ale na dzisiaj wystarczy i tak przepiękny dzień. Dzień nad wodą, dzień w lesie, na grzybkach. Także piękna sprawa. Co i wam polecam, oderwać od telewizorów. W tej telewizji nic nie ma. Nawet chociażby na godzinkę, półtora. Ja teraz półtora godzinki byłem. Taki wynik, jestem bardzo zadowolony. I tak jak mówię, oderwać się od tych telewizorów, od kanapy. Troszeczkę na świeżym powietrzu człowiek całkiem inaczej funkcjonuje. No ja słuchajcie, ja już idę do auta, na dzisiaj będę kończył. Piękne, błękitne niebo się robi. I jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.